Jarosław Panek, Grand Luxury Outlet. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj, można powiedzieć, wracamy do projektantów już uznanych. Donatella Versace. O niej ostatnio mówi się głośno w czasie pandemii.
To prawda.
Zresztą obchodziła urodziny.
Tak, niedawno rzeczywiście obchodziło urodziny, trochę czekali wszyscy w tym świecie mody, czy będzie jakaś impreza, bo co roku są to urodziny niezwykle huczne. Ja nawet też troszeczkę wstrzymywałem się z opowieściami o tych jej urodzinach, bo liczyłem, że troszeczkę będzie to relacja z imprezy, że zobaczymy jakieś fajne zdjęcia, zobaczymy piękne kreacje, zobaczymy piękne miejsce, w którym te urodziny wyprawia. No ale niestety były czasy pandemii, Donatella siedziała na przymusowej kwarantannie jak większość Włochów. Udzielała tylko wywiadów telefonicznych i skarżyła się okropnie, że po prostu taka kwarantanna przymusowa ją męczy, ponieważ ona jest człowiekiem czynu, podróży, imprez i siedzenie w domu bez bezpośrednich kontaktów i relacji z bliskimi, z rodziną, ze znajomymi bardzo ją męczy.
No trudne jest dla wszystkich.
Trudne jest dla wszystkich oczywiście, ale zwłaszcza dla kogoś, kto tak żyje intensywnie. Donatella uwielbia imprezować, uwielbia bywać, uwielbia przyjaźnić się z celebrytami, fotografować się, więc tym bardziej myślę, że dla takich osób rzeczywiście takie to przymusowe zamknięcie nie jest proste. No i tak okrągłe, bo sześćdziesiąte piąte urodziny obchodzić chyba nikt by nie chciał specjalnie, przynajmniej w tak wielkim świecie sławy, pieniędzy. Przypuszczam, że w życiu się nie spodziewała po prostu rok wcześniej, że, że takie okrągłe urodziny będzie właśnie obchodzić właściwie no nijak, bo skończyło się tym, że po prostu dostała wiele życzeń es em esami na Facebooku, na Instagramie. Wiele osób pozamieszczało takie życzenia. No tylko tak, po prostu w sposób wirtualny przez sieć można było świętować, ale to jest dobry moment, myślę, na przypomnienie i takie trochę podsumowanie okrągła rocznica jej urodzin, tego, co się jej udało, co się jej nie udało, bo to absolutnie kolorowy ptak świata mody. Kobieta, która wiele przeszła, która dziś, no być może czasem bardziej jest znana ze swoich nieudanych operacji plastycznych, bo oczywiście, że jest po prostu bohaterką wszystkich możliwych plotkarskich portali i, i gazet, które wnikliwie śledzą każdą zmianę na jej twarzy.
No tak, i te zmiany rzeczywiście są widoczne.
No rzeczywiście są, to prawda. Jakkolwiek nie wiem, czy słyszę w twoim głosie przekąs, czy nie, <laughs> to rzeczywiście te zmiany są widoczne. Ale wydaje mi się, że ostatnio nawet na nieco lepiej. Mówi się, że właściwie Donatella raz na roku z okazji urodzin funduje sobie kolejną zmianę. Oczywiście ona się absolutnie do nich nie chce przyznać. Opowiada ciągle, że zużywa tony kosmetyków, że, że to wszystko kwestia różnych zabiegów, że się zamraża. Po prostu wymyśla różne niestworzone historie, aby odwrócić uwagę od tych operacji. Natomiast wszyscy uznali całkiem niedawno rzeczywiście, że rok temu przeszła taką operację, po której wreszcie troszeczkę wygląda lepiej, a nie gorzej. Zmniejszyła sobie poważnie usta, wyciągnęła podbródek.
No właśnie, te wargi były takie niepokojące.
Tak, te wargi były dramatyczne. Oczywiście, rzeczywiście wszyscy mówili, że Donatella nie ma miary. No i chyba poszła po rozum do głowy, bo z mniejszymi ustami wygląda o niebo lepiej. Ona rzeczywiście miała całe życie taki problem, że no była jednak siostrą w cieniu brata. To...
No właśnie, siostra znanego, uznanego projektanta Gianniego Versace musiała być w jego cieniu.
Tak. No tak, no i to chyba nie jest proste. Myślę, że to jeszcze zwłaszcza w przypadku rodzeństwa, kiedy, kiedy jedno osiąga taki sukces, a, a drugie też by chciało, No nie jest takie proste, prawda? Natomiast to jest chyba kwestia charakterologiczna, bo pamiętajmy, że Gianni ma przecież brata, który żyje, Santo Versace, najstarszy i który nie miał takich ciągot, prawda, żeby bywać na salonach, na ściankach. Mało kto wie, że Santo Versace istnieje, żyje i, i dobrze się ma. Natomiast Donatella zawsze chciała być na tych ściankach, gdzieś czuła tę presję, że jednak jest tym cieniem tego brata, a jednocześnie no chyba też czuła taką presję wyglądu w tym, w tym świecie pięknych twarzy, doskonałych ciał, wspaniałych strojów i miała świadomość, że jeśli chodzi o stroje, może mieć wszystko, tylko no ciągle dalej miała urodę kalabryjskiej wieśniaczki, jak powiadają wszyscy, którzy ją znają, bo rzeczywiście przecież cała rodzina pochodzi z Kalabrii, a chciała być ciągle tą wielką mediolańską diwą i to był chyba trochę jej problem rzeczywiście, więc właściwie całe lata słynęła z tego, że próbowała być ładniejsza niż była. Do tego na pewno jej urodę no, zniszczyły uzależnienia wszelakie, bo pamiętajmy, że po zastrzeleniu Gianniego Versace w dziewięćdziesiątym siódmym roku ona przeszła wiele traum. Właściwie w każdym aspekcie życia coś się nie udawało po tej jego śmierci, bo po pierwsze zaczęła sypać się firma i to zaczęła się sypać bardzo poważnie. Donatella nagle została z tym sama, została z bratem, który jest finansistą, ekonomistą, zajmował się oczywiście biznesem rodzinnym, ale zajmował się słupkami, zajmował się Excelem, a nie projektowaniem, nie promocją, nie organizacją pokazów mody. Zupełnie było czego innego i absolutnie nie miał tego wyczucia, więc ona właściwie zaczęła dźwigać ciężar tego dyrektora artystycznego całego domu mody, ciężar kolekcji, projektowania, kontaktów z prasą, promocji, więc nie było to takie proste. Okazało się, że jednak Donatella to nie Gianni. To on jednak ciągnął za uszy tę firmę do góry. Zaraz po jego śmierci ujawniły się pewne braki w zarządzaniu i w projektowaniu. Te pierwsze kolekcje nie zostały przyjęte zbyt dobrze. Dom mody zaczął mieć poważne kłopoty wtedy. Donatella musiała sprzedawać wszystko. Sprzedała willę łącznie z tą, w której zginął Gianni Versace w Miami. Sprzedała kilka rezydencji w Stanach Zjednoczonych. Później musieli sprzedać kolekcję obrazów, którą Gianni nabył wcześniej, więc i ona, i brat sprzedawali obrazy i Picassa, i Salvadora Dali. To była wielka kolekcja warta no kilkadziesiąt milionów euro. Mniej więcej za tyle, za ponad trzydzieści milionów euro została sprzedana, więc zawodowo też nie szło, więc ona bardzo szybko po tej śmierci Gianniego, no niestety wpadła w uzależnienie, brała narkotyki, więc to na pewno musiało się odcisnąć i na twarzy, i na wyglądzie, na jej kondycji. Takie uzależnienie. No później udało się ten dom mody rzeczywiście wyciągnąć po wieloletnich zmaganiach i bataliach z bankami, z wierzycielami. Udało się wyjść z długów. Donatella zatrudniła też wielu projektantów, bo, bo chyba no, dotarło do niej, że sama wszystkiego nie będzie w stanie zrobić i że jednak powinna mieć dyrektora kreatywnego, właściwie cały zespół ludzi projektujących, bo, bo sama nie może po prostu wszystkiego projektować, bo się po prostu nie da. Więc dom mody udało się wyciągnąć z opresji. No to znowu przyszła sława. Nagle się okazało kilka lat później, po tym, po tym takim upadku domu mody Versace, że jest fantastycznie. Więc to wciągnęło w kolejne <laughs> używki, już nie, nie narkotyki, ale z kolei to były różnego typu uzależnienia, chociażby właśnie od operacji plastycznych, chociażby od papierosów, trochę od alkoholu. Zaczęły być też kłopoty z jej rodzoną córką, Allegra Versace, jej ukochany wujek Gianni Versace, który właściwie jej przepisał Allegrze tak naprawdę większość majątku, bo pamiętajmy, tam był taki podział w rodzeństwie, że Gianni miał pięćdziesiąt procent udziału w firmie, Santo, ten starszy, miał trzydzieści procent, dwadzieścia procent miała Donatella, ale Gianni w testamencie zapisał te pięćdziesiąt procent swoje Allegrze, czyli córce Donatelli, więc de facto matka z córką kontrolowały siedemdziesiąt procent firmy. No ale okazało się, że Allegrze się też nie układa. Znowu jakby ten ciężar sławy wujka, to, że wszyscy wiedzieli, że jest Allegrą Versace, że nigdzie nie mogła zacząć działania na własną rękę. Wszyscy mówili, to ty jesteś ta słynna Allegra. I, i, i to też ją bardzo deprymowało i ciążyło gdzieś tam do tego stopnia, że w ogóle wpadła w anoreksję, więc Donatella z jednej strony walczyła o przetrwanie firmy, z drugiej strony walczyła o przetrwanie córki, która w pewnym momencie ważyła trzydzieści kilogramów, także to wszystko nie było takie proste. Dodatkowo rozwodziła się w tym czasie z mężem, więc naprawdę to nie jest takie wszystko proste rzeczywiście to przeżyć po prostu. Jakoś Donatelli się to wszystko udało. W końcu uporządkowała to swoje życie. Nawet i córka wychodzi na prostą. Trafiła nawet do zarządu firmy. Donatella też chyba pogodziła się z tym, że no w dzisiejszych czasach nie można jako firma działać tak bardzo rodzinnie. Ona zawsze całe życie marzyła, całe rodzeństwo marzyło o tym, żeby Versace było domem mody takim absolutnie rodzinnym, niekontrolowanym przez żadną korporację, tylko wyłącznie ich. To, co zresztą do dzisiaj udaje się Giorgio Armaniemu, który jest w stu procentach właścicielem swojej firmy. No ale to są rzadkie przypadki. Donatella w końcu pogodziła się, dwa lata temu sprzedała całą firmę Michaelowi Korsowi za prawie dwa miliardy euro, więc no, sumka była niebagatelna. Natomiast zostało oczywiście w firmie, pracuje tam, pracę rozpoczęła także Allegra, więc to życie Donatelli powoli się układa. Wszyscy mówią, że ta operacja sprzed roku plastyczna, kiedy po raz pierwszy zrobiła się po niej ładniejsza, a nie brzydsza, jest takim właśnie widowym znakiem, że, że zaczęło się wszystko powoli układać, że znalazła jakąś taką równowagę wewnętrzną, spokój ducha, że to się wszystko jakoś, jakoś mile układa, mile toczy. Jest zabezpieczona finansowo, no i zaczęła się trochę bardziej udzielać publicznie. Przy okazji pandemii przekazała również kilkaset tysięcy euro na pomoc włoskim szpitalom, więc zaangażowała się w to. Nie było imprezy urodzinowej. Jak znam Donatellę, na pewno coś wymyśli jeszcze spóźnionego.
W lepszych czasach.
To będą jakieś takie spóźnione urodziny, ale ona uwielbia ten blichtr, uwielbia celebrytów. Zresztą była to osoba, która tak naprawdę mm, zasłynęła tym, która wprowadziła celebrytów do świata mody, bo to właściwie jeszcze ona w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy pokazy mody zaczynały być wielkimi widowiskami takimi telewizyjnymi, wpadła na pomysł, żeby w pierwszym rzędzie na pokazach zasiadali celebryci. Mówiło się też o tym, że, że strasznie przepłaca tych celebrytów, że budżety reklamowe domu mody Versace były ogromne i one szły w głównej mierze na to właśnie, żeby opłacać celebrytów, żeby zasiadali w tych pierwszych rzędach, żeby nosili te ubrania, że wynajmowała najdroższych celebrytów do reklam i że strasznie szastała pieniędzmi i, i rzeczywiście to też jednak w jakiś sposób trochę przeszkadzało w prowadzeniu finansów domu mody Versace, bo on nigdy nie stał na nogach tak mocno jak chociażby Armani. Zawsze jednak był firmą mniejszą, Armani jest dziś wart osiem miliardów, Versace jednak dwa miliardy, więc różnica jest kolosalna. Natomiast ona uwielbiała ten świat, ma wielu przyjaciół w tym świecie i jak znam życie, to mimo, że te urodziny no, były półtora miesiąca temu i ona tej imprezy nie wyprawiła, to znając jej szalony tryb życia, znając, że ma nadal wspaniałą rezydencję nad jeziorem Como, we Włoszech, gdzie uwielbia po prostu wyprawiać takie wspaniałe imprezy, gdzie zjeżdża się naprawdę cały świat celebrycki, to Donatella na pewno coś jeszcze wymyśli. A kto wie, być może wykorzystała tę pandemię do tego, żeby w ciszy znowu mogła się jej wygoić twarz i być może znowu ją zobaczymy za kilka miesięcy jeszcze młodszą, jeszcze ładniejszą i jeszcze bardziej zadowoloną z życia.
Ale jednak jesteś złośliwy.
Może jestem, chociaż ona jest bardzo urocza na swój sposób. Po prostu, no cóż, nie można w niczym przesadzać. Donatella przesadziła i musiała się liczyć z tym, że media takie będą i komentatorzy tacy będą, ale życzę jej mimo wszystko jak najlepiej, bo tak naprawdę dla świata mody zrobiła bardzo dużo i to nie tylko Gianni, Donatella także, o tym trzeba pamiętać. Jest kamieniem milowym w światowej modzie.
O Donatelli Versace opowiadał Jarosław Panek, Grand Luxury Outlet, a mnie się ciśnie przypomnienie znanego przysłowia: pieniądze szczęścia nie dają.
No tak, jak się patrzy na historię Donatelli, absolutnie tak jest, to prawda.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.